Pewnie chciałbyś wymknąć się z kuchni, ziarna snów schodzą tuż pod powieką. Całkiem pusta butelka wiśniówki i do rana daleko, daleko.
Drugiego dnia prezentacji na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie pojawiło się mnóstwo osób, które chciały spędzić przyjemny i rodzinny dzień. Podczas niedzielnego popołudnia mogli podziwiać nie tylko stoiska handlowe, ale także oglądać m.in. występy artystyczne.
No ogólnie wszystko się podobało, tylko bardzo zimno. Już godzina jest, o tej godzinie już nie da rady być na dworzu.
Oglądaliśmy różne stoiska. Zainteresowało nas stoisko z mydłami, które bardzo polecamy i w ogóle jest fajnie. <laughs> Wrzuciliśmy kupon również, żeby wziąć udział w losowaniu Skody. I jak co roku przychodzimy i jesteśmy zadowoleni.
Widać po tych stoiskach, po pomysłach na biznes, że w Dzierżoniów się rozwija pod tym względem?
Myślę, że tak, rozwija się, widać, że jest zainteresowanie, tak, widać po tych odwiedzających, że też chcą to zobaczyć, co się dzieje i myślę, że zmienia się Dzierżoniów i myślę, że rozwija.
Ciekawie, nawet takie ciekawe. Byłam na masażu takim, co naprawdę warto skorzystać i kto wie, czy nie skorzystam w ogóle, bo tu na Piastowskiej coś takiego mają na kręgosłup i bardzo dobrze się po tym czułam.
Czyli prezentacje się przydają.
Przydają się, tak. Co roku jestem co roku i co roku jestem bardziej z czegoś innego korzystam.
Oczywiście po odwiedzeniu stoisk wystawców w hali i wrzuceniu bonów sponsorskich na wybranych stanowiskach zostały one podliczone i wówczas wszystko już było wiadomo. Smok publiczności trafił do firmy AR Systemy Grzewcze.
To jest na pewno sukces dla naszej firmy, zwłaszcza że jesteśmy firmą bardzo młodą, nie mamy jeszcze 2 lat, choć niedługo. W tamtym roku zostaliśmy przez publiczność wyróżnieni, w tym roku pierwsze miejsce, także dziękujemy wszystkim.
Zwycięzcy tej kategorii podkreślali, że powiat dzierżoniowski to dobre miejsce do inwestowania i rozwoju biznesu.
Jest to bardzo ciekawy region. Ja cały czas tutaj powtarzam, że są tutaj piękne tereny i ludzie z większych miast bardzo chętnie chcą tutaj się przeprowadzać i nie ukrywam, że dużo naszych klientów jest z okolic na przykład Wrocławia lub samego Wrocławia, którzy tutaj budują domy.
Zwieńczeniem tego dnia było losowanie kuponów, które wezmą udział w walce o nowy samochód marki Skoda.
Wyjmujemy jeden kupon, pokazujemy tutaj do tej kamery, żeby Państwo widzieli. Numer 3559. 3559.
Kolejne losowanie. Pokazujemy do kamery. Numer 0156. Mieszamy raz jeszcze. Wyciągamy kolejny kupon. Państwo trzymają kciuki, żeby to był wasz numer. Kupon o numerze 3846. Powtarzam numer 3846. I przedostatnia szansa. Kupon o numerze 0988. 0988. I ostatni los. Ostatnia szansa. Proszę nie tracić nadziei. Może to ten numer. Kupon o numerze 3830. Powtarzam numer 3830. Dziękujemy bardzo panu losującemu. Brawa dla pana.
Publiczność zgromadzona pod sceną mogła podziwiać także pokaz sztucznych ogni oraz koncert Gwiazdy Wieczoru Rafała Brzozowskiego.
Czasem słyszysz to coś, jak pukanie do twoich drzwi. Obcy głos podpowiada, musisz teraz gdzieś biec. Kiedy jesteście razem, często kończysz spotkanie, by zniknąć, jakbyś nie miała ze mną wspólnego nic. Świateł nie ma po co liczyć, prawie staje czas sznurem auta.